Cześć, witam Was już chyba w siedemnastym odcinku z gry The Sims trzy, jak widzicie. No i tak, w poprzednim odcinku się dowiedzieliście, że będę robiła nową rodzinę. No i tak się właśnie zastanawiałam, że jeszcze ten będzie odcinek siedemnasty, osiemnasty będzie kolejny. No i w dziewiętnastym już filmiku będzie robienie rodziny. No będę ją tworzyła. E, Napisaliście mi, żeby się składała z, z, wielu, z wielu osób e, i żeby grać z kodami. E, Postanowiłam grać oczywiście z kodami e, i postanowiłam zrobić dużą rodzinę. E, Jak wiecie, widzicie i ogólnie ze wszystkich odcinków, to ta rodzina jest bez kodów. Znaczy, że gram bez kodów, no i tak jak właśnie widzicie, w domu jest bardzo mało dobrych rzeczy, drogich rzeczy. No i przejawia się w to w taki coś jak, jak słabe wyróżnienie domu w pewien sposób, bo są domy na bogate, średnie i biedne. To nawet mogę w tym domie powiedzieć, że jest średni, a biedny, czyli taki przeciętny. I tak, no i na pewno rodzina będzie się składała mm, z dużej ilości osób, czyli na przykład z, tu mamy czterech, to tam z sześć osób będzie. No i możecie mi proponować w komentarzach, e, jakie, ma, jakie te osoby mają mieć imiona i czy mają być to sta- staruszkowie, osoby dorosłe, dorosłe, dzieci, młodzież, nie wiem, to już wszystko od was zależy i tak jak wy mi powiecie, to tak będzie. Czyli tak to będzie wyglądało. No a dzisiaj w odcinku, znaczy ha, jeszcze muszę powiedzieć, że to będą dwie rodziny, w których będę grała, e, w, no raz gram w tej rodzinie i potem będzie z tego filmik, potem gram w następnej rodzinie i będzie filmik. Yy, I tak ciągle. Znaczy, no, na przykład osiemnasty będzie z tej rodziny mm, i już na przykład dziewiętnasty z następnej. Tak to będzie wyglądało. Trochę mam głos zmieniony, bo jestem trochę przeziębiona, ale myślę, że wam to nie przeszkadza. E, tak, rachunki musimy zapłacić, bo to jest obowiązkowe. No bo znowu przyjdą ci <laughs> komornicy i będzie nie za wesoło. E, powiedzieliście mi, abym chodziła do miasta, czyli spełniam wasze prośby i idziemy dzisiaj na przykład mm, pozwiedzać, albo nie, podejmę karierę muzyczną. O, to jest do, dobra myśl, może coś fajnego się stanie.
Mm, nie tutaj, nie tutaj. Aha. Aha, że to praca jest? No dobra. Czyli podejmij karierę. I tak, i on teraz sobie podejmie tą karierę. Mm, to będzie tak wyglądało. No i może pójdziemy sobie, jak już jesteśmy, tutaj i połowimy na przykład sobie rybki. Ale nie wiem, czy mi coś uda się złowić, bo z tego co wiem, to Hamlet nie specjalizuje się w łowieniu rybek. Więc tak to wygląda. A, no i jak widzicie, Anastazja jest już nastolatką. Yy, grałam trochę, trochę czasu, <laughs> trochę, <laughs> trochę czasu w The Sims trzy, no Boże, w, no w grę ogólnie, w tą zaraz zrobię filmiki. Yy, no i trochę się pozmieniało, w sensie, że już są starsi. I pytaliście mnie, czy będę robiła filmiki z Minecrafta. Yy, myślę, że tak. Myślę, że, że tak. Bardzo fajne to jest. Znaczy grę uwielbiam. I myślę tak, filmiki będę robiła z Minecrafta. Znaczy mam tam jeden, ale, ale nie wiem, czy go dodam. To muszę się nad tym zastanowić. Czyli tak, czyli to było dzisiaj w odcinku. E, Telimena, Hamlet i Anastazja oraz, oraz, oraz Gracjan wracają do domu, a ja się z wami żegnam. A przywitam się już w kolejnym odcinku. Cześć!